Dobry, witam Was serdecznie w DrimCar. Przed Wami Suzuki Vitara, rocznik dwa tysiące trzynasty. Mamy już ten auto, to autko na naszym kanale, ale chcemy je wrzucić również, by przedstawić Wam e, jako wideo raport tej usługi. Autko e, tego pokroju. Powiem szczerze, że my już pod autem byliśmy i możemy powiedzieć, że rzeczywiście samochód e, jak na swój wiek był bardzo ładny e, od spodu, ale czynności, które musieliśmy wykonać, by zrobić tą usługę rzetelnie, tak jak dobrał klient zakres prac, myślę, że jest takim odpowiednim dla tego typu samochodu, jeśli by ktoś miał się kiedykolwiek decydować na renowację płyty podłogowej w tym aucie, a mianowicie wersję z piaskowaniem i demontażem tylnego zawieszenia, tak by odsłoniło to nam ładnie naszą płytę podłogową. I taki zakres prac tutaj właśnie na tym filmie zobaczycie, e, dlatego serdecznie Was zapraszam do obejrzenia tego wideo raportu. Dla wszystkich, którzy by potrzebowali skorzystać z naszych usług, to przypominam, że znajdujemy się w Dębicy na Podkarpaciu. Nasz numer telefonu to siedem dziewięć osiem osiem cztery trzy dwa sześć siedem. I przypominam, że na końcu całego wideo raportu oczywiście dowiecie się na temat kosztów na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o taki zakres prac przy tego typu modelu samochodu. Serdecznie Was zapraszam i życzę miłego oglądania. Widzimy się na końcu filmu. Słuchajcie, jesteśmy przy naszej Vitarze. Tak, przy naszej Vitarze, ale już rozebranej, już oczyszczonej wstępnie, czyli po tym wstępnym myciu, a zdemontowane z podzespołów, które mieliśmy omówione w zakresie e, prac z klientem. Mianowicie został zdemontowany cały tylny element zawieszenia wraz z dyferencjałem, oczywiście zbiornik paliwa, osłony termiczne, układ wydechowy, elementy nadkoli. E, odseparowaliśmy sobie część elementów elektroniki, e, zabezpieczyliśmy sobie już wstępnie elementy układu hamulcowego. No i nasza płyta prezentuje się następująco po tym oczyszczeniu i wstępnej rozbiórce. E, oczywiście wózek tylny nam wyjechał, co nam dało pełną możliwość zakonserwowania i obrobienia ewentualnie bolączek tego modelu e, w tej płycie podłogowej w takiej jakości, gdzie możemy zrobić to naprawdę zgodnie ze sztuką, bo nad elementami zawieszenia mamy dostęp, nad zbiornikiem paliwa mamy dostęp i możemy to sobie zrobić na pewno bardzo, bardzo fajnie. Zobaczmy, jak ten stan płyty wygląda z tej perspektywy. Auto, powiem szczerze, że naprawdę laleczka, bo to jest dwa tysiące trzynasty rok, a osiemdziesiąt tysięcy przebiegu, naprawdę klient widać, że dba o ten samochód. No i stan jego też jest taki, jak podejście klienta do tego samochodu. Mianowicie no, nie widać żadnych takich bolączek, które miałyby się mogły rzucać nam w oczy w pierwszej kolejności do krytycznego stanu doprowadzenia tego samochodu, a e, takie modele z tego roku już widzieliśmy, gdzie rzeczywiście były bardzo mocno zjedzone. Tutaj to na przykład nadkole lewe e, prezentuje się tylne bardzo ładnie, pod nakładkami progowymi tutaj może mamy jakieś drobne e, odpryski i zalążki, ale też nie wygląda to źle. E, elementy przednich nadkoli, no to tutaj jest oczywiście bajka, tu nawet nie ma co wchodzić z piaskarką, bo rzeczywiście jest bardzo ładnie, e, nie ma żadnych problemów. E, przechodząc na drugą stronę, oczywiście dla formalności to nadkole prawe przednie też pokażę, gdzie e, tutaj też nie ma mowy o tym, by trzeba było gdzieś coś podpiaskowywać, bo też mamy rzeczywiście to e, bardzo ładnie przygotowane, bardzo ładnie się tam to prezentuje.
Tutaj ta przestrzeń, jeśli chodzi o ramę z zewnętrznych stron, nie ma też jakiegoś problemu. Tutaj jeśli chodzi o części progów, też ładnie to wygląda. No i nadkole prawe tylne, prawe tylne nadkole też tutaj nie mówi nam o tym, by martwić się o jakieś straszne punkty skorodowane. No i płyta, płyta jeśli chodzi o płytę podłogową. No już mamy zdemontowane te podzespoły, tak jak wspomniałem, co nam ją bardzo ładnie odsłoniło. Przejedźmy sobie z dalsza, jak ona wygląda już po tej rozbiórce. No i ewentualne punkty, które moglibyśmy obrobić, no to są na płycie i się nam przedstawiają następująco. Elementy jakichś wieszaków, elementy tutaj jakichś podłużnic, gdzieś powierzchownie, gdzieś jakieś naleciki delikatne się pojawiają. To samo w części, gdzie mamy montowane wahacze wleczone. Tutaj też gdzieś, gdzieś niegdzie się ta korozja taka powierzchowna pojawia. Także to na pewno mamy do piaskowania. Tutaj również te punkciki się nam pojawiają. No to są takie typowo newralgiczne miejsca dla tych samochodów. No w tym wypadku jest to dosłownie pierwsza faza i jak to mówią, świeżynka powstających problemów w tych elementach. Dlatego też możemy to fajnie sobie obrobić i wiemy, że ta korozja tam nie ingeruje w tą płytę bardzo głęboko. No i jest parę takich miejsc, drobnych punktów, punkcików, które na pewno też będziemy sobie obrabiać. I dzięki temu, że też mamy rozebraną tą płytę, umytą i przygotowaną, fajnie sobie zweryfikujemy ją dokładnie, w których miejscach ewentualnie pojawi się problem i będziemy mogli go usunąć. Także kolejnym etapem, jaki będzie, no to będzie piaskowanie. Piaskujemy te elementy, jeśli chodzi o te punkty na tej płycie, później przygotowywujemy ją do podkładu, ale to opowiemy o dalszych czynnościach już później. No i oczywiście zawieszenie. Zawieszenie również, również musi zostać wypiaskowane i również musi zostać polakierowane, ale do niego jeszcze wrócimy. Ok, działamy i bierzemy się za pracę przy naszej Vitarce. Suzuki Suzuki jest po piachu, w tym momencie mamy już go obrobionego. Oczywiście jak chodzi o płytę, to była kwestia, jak to mówią, paru punktów, bo naprawdę stan tego samochodu, e, pomimo wieku, który mógłby sugerować, że będzie tragedia, e, jest naprawdę zadowalający. Punkty, które oczywiście zostały obrobione, tak jak widzieliście na wcześniejszym ujęciu, gdzie zwracałem uwagę na bolączkę e, i takie elementy newralgiczne tej płyty e, zostały już przez nas obrobione. Szare punkty właśnie to jest, są punkty już po piaskowaniu, e, czyli bez e, korozji, e, wyczyszczone do surowej stali. Tak samo również elementy karoserii, czy to elementy zawieszenia, jak również cały tylny wózek, który również jest przepiaskowany na srebrno, na cito z każdej strony. I następnym krokiem, który będziemy wykonywać, to będzie zabezpieczenie, oczyszczenie i przygotowywanie do podkładu. Tak samo jak i płyta. Wchodząc teraz już pod płytę naszego Suzuki, możemy zobaczyć elementy oczyszczone z korozji przy wahaczach wleczonych z prawej strony, czy to z lewej strony. Analogicznie już przechodząc i pokazując oczywiście To, co było na ujęciach przed, czy to elementy podłużnic tutaj gdzieś w tych wzmocnieniach, gdzieś delikatnie ten nalocik się nam pojawiał, czy to elementy zawiesi od tłumników, oczywiście one zostały też przepiaskowane. Patrząc analogicznie z drugiej strony mamy to samo, elementy podłużnic w tej części między zawieszeniem, czy to właśnie elementy zawiesi, jeśli chodzi o mocowania wydechu. Yy, oczywiście tak jak yy, było to na wcześniejszych ujęciach, elementy gdzieś przy progach, czyli wewnętrzne części progu, tam gdzieś, gdzie były przykorodowane, zostały również przepiaskowane. Tak samo jak i nadkole prawe tylne. Tutaj korozję zaobserwowaliśmy właśnie w elementach wzmocnienia na podłużnicy, czy to we wnęce, właśnie tutaj w okolicach nadkola tylnego, gdzie tej korozji zawsze w każdym modelu jest dosyć sporo. Często tutaj wylatują dziury. Tu też się pojawiała ta korozja, zostało to oczywiście też oczyszczone i przygotowane do dalszej obróbki. A dalszą obróbką będzie zabezpieczenie, oczywiście przed zabezpieczeniem oczyszczenie nadmiaru ścierniwa, czyli wydmuchanie i odkurzenie profili zamkniętych, zabezpieczenie elementów, które nie chcemy, by zostały zabrudzone przy podkładowaniu, czyli mowa tutaj o każdym detalu, od wężyków po śrubki i śrubeczki, tak jak mamy to w zwyczaju. Po czym przystąpimy do podkładu epoksydowego. A coś na temat podkładu oczywiście opowiemy już po jego wykonaniu. Lecimy z tematem. I bęk, słuchajcie, jesteśmy. Jesteśmy kolejny dzień o poranku. Yy, mamy położony podkład na miejsca wypiaskowane. Yy, różnica taka niż, na, niż w każdych filmach, podkład ma kolor, kolor czarny. Yy, tak, bo to był podkład, który nam został barwiony specjalnie pod inne autko. No w tym wypadku z tego tytułu, że jest tych punktów niewiele. Yy, kontrast tutaj w celu yy, różnic materiałów. Yy, akurat jeśli chodzi o podkład, to zostanie zachowany. Jeśli chodzi o czarną konserwację, to nie tyle jest ich tych punktów niewiele, że pokusiliśmy się, by wykorzystać sobie ten podkład o barwie czarnej. To jest oczywiście to samo, tylko podkład jest barwiony, czyli mamy podkład na bazie cynku, bo to są wysoko To są podkłady przemysłowe, wysokocynkowe, z dużą za, ilością zawartą e, związków stałych w tym podkładzie i cynk zawarty e, w tym podkładzie ma generalnie oddziaływać bezpośrednio na anodę i katodę, e, która jest w stali, by izolować e, je od siebie. E, to tak pokrótce. Oczywiście przejdźmy te wszystkie elementy, które e, były e, surowe, były wypiaskowane, zostały zapodkładowane. Mowa tutaj o wszelkich elementach przy wahaczach wleczonych, czy to progach, czy to wnękach, czy to jakichś wzmocnieniach przy podłużnicach, czy w tylnych częściach, jeśli chodzi tutaj o te zawiesie od układu wydechowego. Druga strona analogicznie to samo, czyli wzmocnienia przy wahaczach wleczonych, podłużnica, no i właśnie wzmocnienia w tylnej części. To są te jedyne punkty, które praktycznie na tej płycie konieczne były do obróbki. Zostały oczywiście również ładnie zapodkładowane.
Ok, to mamy na gotowo, to mamy na gotowo. Będziemy się za niedługo zabierać za docelową konserwację, czyli sobie jeszcze zabezpieczymy większość rzeczy, czyli mowa tutaj o bardziej komorze silnika. Z racji tego, że tutaj tych punktów było niedużo, zabezpieczyliśmy sobie w pierwszej kolejności po piaskowaniu detale, które zawsze mamy w zwyczaju, które są na pierwszym miejscu u nas, żeby się nie zapyliło, nic nie zabrudziło przy już tym etapie podkładowania, dlatego wszelkie śruby, śrubeczki, wężyki, gwinty, gwinciki oczywiście są zabezpieczone i uklejone, by, jak to mówią, tej naszej profesji i schludności pracy stało się zadość. Te detale muszą być oczywiście zabezpieczone. Tak samo jak i, równe, i również inne rzeczy, elektronika, nie elektronika, e, będzie zabezpieczona. Już jest zabezpieczona oczywiście w tej tylnej części. Jeszcze sobie tam dokończymy zabezpieczenie w części przedniej, gdzie tego podkładu żeśmy nie zastosowali. No i przystępujemy do konserwacji. No i idziemy jeszcze do zawieszenia. Nasze zawieszenie, nasze zawieszenie już jest pięknie wylakierowane. Oczywiście po podkładzie lakier docelowy, czyli mamy tutaj obróbkę już w całości, jeśli chodzi od góry, od dołu, od boku, wózek, pod dyfrem, za dyfrem, wahacze wleczone, wszystko mamy ładnie już polakierowane. Oczywiście detale, elementy gumowe i tak dalej, to wszystko mamy zabezpieczone, śrubki, śrubeczki, żeby nie zostały wylakierowane i zamalowane. Czyli mamy już cały zestaw, jeśli chodzi o tylne zawieszenie, cały wózek tylny, e, bardzo ładnie polakierowany. Czarny połysk już na naszym zawieszeniu się prezentuje, powiem szczerze, że zacnie i świetnie. Oczywiście jeszcze dodatkowo przyjdzie zabezpieczenie woskami, ale można powiedzieć, że tu już mamy to na sito i na gotowo. Wszelkie detale oczywiście zabezpieczone. Tak samo jak i również inne elementy zawieszenia. Mówię, mowa tutaj oczywiście o wahaczach wleczonych. Obydwie sztuki, sztuk dwie też wylakierowane i przygotowane. Ok, lecimy dalej, bo mamy jeszcze parę czynności do zrobienia. No i można powiedzieć, że powolutku te elementy, które zostały zdemontowane w celu obróbki, już będą mogły się szykować do tego, by powoli, powoli je usytuowywać już na swoje miejsce, już w karoserii samochodu. Lecimy. Nasza Vitara po docelowej konserwacji już wykonanej i położonej na naszej płycie. Oczywiście elementy zawieszenia również już rozklejone, gotowe, czarny połysk się nam prezentuje. Elementy gumowe oczywiście zostały zabezpieczone w tym zawieszeniu. Ale przechodząc do płyty, no płyta też już jest rozklejona. Zaczynając od nadkola lewego tylnego, słuchajcie, no tutaj prezentuje się nam to też bardzo ładnie. Konserwacja położona w każdym calu i detalu. Elementy, o które zawsze dbamy i zwracamy uwagę, czyli począwszy od gwintów śrub, od śrub, od gwintów zewnętrznych, od gwintów wewnętrznych, po elementy układu hamulcowego, czyli elementy gumowe, czy to po elektronikę w płycie, to wszystko mamy zabezpieczone, schludne, czyste i nie zażegane. I tak powinno być. Tak właśnie wygląda nadkole lewe tylne. Przechodząc wzdłuż, pod nakładkami progowymi, oczywiście ta konserwacja również została położona.
Z uwagi na detale, oczywiście elementy mocujące wężyki hamulcowe czy paliwowe również są czyściutkie, niezabrudzone i niezażygane. Elementy śrub i śrubeczek też są zabezpieczone, pomimo tego, że mogli zauwa- mogliście zauważyć, że na łebkach tam lekki nalot na nich występuje. Oczywiście zostaną zabezpieczone e, osobno już innymi środkami, jeśli chodzi o zabezpieczenie przed korozją. No tu nadkole lewe przednie e, też dolane bardzo ładnie. Elementy czy to elektroniki, czyli mowa tutaj o elementach przewodów A B S, czy to elementy gumowe od wężyków hamulcowych, również zabezpieczone i czyste, a konserwacja położona e, w każdym miejscu, w którym powinna się znaleźć. Przejdźmy teraz na drugą stronę. Może zaczniemy od nadkola przedniego prawego. Tutaj mamy analogicznie ten sam obraz, czyli konserwację położoną w każdym calu i detalu, z pominięciem elementów, które powinny być czyste i niezażygane. Tak też tutaj to wygląda. Pod elementami e, nakładek błotników, czy to pod elementami nakładek progowych. Również ta konserwacja jest tu ładnie położona. No i przechodząc na nadkole tylne prawe, ładnie widzimy już instalację elektryczną, choćby, choć, choćby nawet, która została zabezpieczona i zdemontowana. Eee, nie jest zabrudzona, nie jest zażygana, pięknie wygląda na tym tle czarnym docelowej konserwacji, która jest położona, a my już powolutku sobie te elementy rozkładamy po tej płycie, łącznie z tymi śrubkami, śrubeczkami, gwintami, gdzie też ta konserwacja nie jest oczywiście na nich położona, włączając to elementy układu hamulcowego. Przejdźmy pod płytę, na płytę podłogową, bo oczywiście już mamy ją w całości ładnie zakonserwowaną. No i możemy zaobserwować też wszystkie detale, które nie powinny być zabrudzone, a konserwacja pięknie się szkli i jest położona na całej naszej płycie, z pominięciem oczywiście rzeczy, które powinny być niezażygane i schludne. Tak jak wspomniałem, elementy mocujące wężyki hamulcowe, paliwowe, czy to podzespoły, już tak jak mówię, skrzynia, czy komora silnika, to wszystko było zabezpieczone, nic tutaj nie było zabrudzone, to wszystko jest ładnie domalowane. Konserwacja znajduje się tylko tam, gdzie być powinna. No i atuty konserwacji, słuchajcie, tak jak w każdym naszych filmach. Po pierwsze, czarny środek, nasz firmowy DrimCar. Atutem jest to jego, że materiał zewnętrzny ma bardzo dobrą charakterystykę, bardzo dobrą charakterystykę i bardzo dobre parametry, jeśli chodzi o wyizolowanie naszej płyty podłogowej przed wilgocią, wodą i solą. Co poświadcza jeden bardzo prosty ruch, jeden bardzo prosty dźwięk. Konserwacja po zewnątrz jest bardzo szklista. No i też oczywiście bardzo dobry, bardzo ciekawa rzecz, nie brudzi, dłonie czyste. I to jest właśnie ten argument, który nam <laughs> poświadcza, że jest ona świetnym izolatorem. Po drugie, co zabezpiecza nam płytę podłogową tą i to, co jest pod tą konserwacją, to charakterystyka zabezpieczenia od uszkodzeń mechanicznych, czyli wyobraźcie uderzenie kamienia, Konserwacja w środku jest żywa. E, dzięki temu impet z uderzeń kamieni e, jest w stanie pochłonąć, by tak by nie uszkodzić wewnętrznej, wewnętrznej warstwy pod tą konserwacją. No i to jest drugi atut, jeśli chodzi o naszą konserwację czarną firmową. Ok, te wszystkie rzeczy mogę już śmiało Wam przedstawić. My przystępujemy teraz do... Oczywiście profil zamknięty również został już napuszczony. My możemy teraz przystąpić do skrupula-, skrupulatnego montażu. Już ta płyta wygląda zacnie. Lecimy dalej. Słuchajcie, nasza Vitara o własnych siłach stoi na kołach. A co o tym, co o tym świadczy? Świadczy o tym tak, że jest gotowa. Mamy już wszystko złożone. Chodźcie, zobaczymy, jak wygląda teraz już od spodu to nasze autko. A prezentuje się ono następująco. Czyli od samego przodu do samego tyłu, przez elementy zawieszenia, przez każdy detal, śrubkę, śrubeczkę, elementy gumki, gumeczki, instalację elektryczną. Wszystko zrobione na tip-top i zachowane tak, jak się należy. Czyli te elementy, które mają być schludne i czyste, są zabezpieczone, są schludne i są czyste. Te elementy, na których konserwacji ani żadnych środków nie powinny się znaleźć, mowa tutaj o elementach gwintów i śrub, tak też również jest zrobione. Elementy śrub i śrubeczek zabezpieczone przed korozją, tak by w późniejszej eksploatacji tego samochodu nie mieć tutaj problemów z rozkręcaniem tego auta i skręcaniem. Elementy, tak jak wspomniałem, gumowe, czy to półosi od przegubów, zabezpieczone, czy to elektronika w płycie, zabezpieczona. No i wszystko ładnie złożone do kupy. Teraz mianowicie, co mamy, w, w jakiej kolejności teraz co mamy wykonać? Pierwsze co, to wybieramy się teraz samochodem na stację diagnostyczną. Robimy pełną geometrię e, kątów wtórnych, kątów podstawowych, tylnego, przedniego zawieszenia. E, po czym będziemy mogli wrócić na warsztat i przygotowywać autko do mycia i odbioru przez klienta. A tak to już będziemy mogli powiedzieć, że prace są praktycznie zakończone. Aha, jeszcze jedna rzecz. Delikatnie przyjdzie tutaj wosk transparentny na elementy zawieszenia. Zrobimy taką delikatną powłokę, jeszcze by dodatkowo zabezpieczyć te elementy zawieszenia. To jest takich czynności dodatkowych jeszcze, które wykonamy. No a tak to na końcu widzimy się już, jak autko umyjemy, to porozmawiamy o kosztach i przedstawimy, jak to wygląda dla tego modelu samochodu w tej jakości wykonanej usługi, no i w tej wersji, jeśli chodzi o zakres pracy. Jesteśmy już po zakończonych pracach. Autko oczywiście umyte i wyczyszczone, przygotowane pod odbiór dla klienta.
E, autko umyte, złożone, tak jak widzieliście. Oczywiście została wykonana pełna geometria. Geometria zawieszenia, z racji tego, że samochód e, miał demontowane tylne zawieszenie. Odbyliśmy wizytę na stacji diagnostycznej, by diagnosta zweryfikował oczywiście też po złożeniu spód tego samochodu, jak również wykonał pełną geometrię. Mamy tutaj geometrię kątów wtórnych, kątów podstawowych, wynik pomiaru pierwotnego, jak i bieżącego, który oczywiście jest na zielono i umożliwia nam poruszanie się tym autkiem bezpiecznie. Taki właśnie też e, dokument dostaje od nas klient, jak również oczywiście pełną gwarancję na piśmie oraz fotodokumentację i raport, który dla Was, właśnie dla niego i dla Was nagrywam. E, Jeśli chodzi o koszt wykonania usługi dla tego typu samochodu, na dzień dzisiejszy jest to koszt zaczynający się w zależności od stanu auta, ale dla tego modelu około osiem i pół tysiąca złotych. E, To mamy, jeśli chodzi o kwestie finansowe, załatwione. Wszystkim, którym się podobało, bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście zachęcam do lajka i subskrypcji, bo może zobaczymy się przy następnych samochodach, a mamy tego troszeczkę sporo. Następne w kolejce Lexus N X trzysta, rocznik dwa tysiące osiemnaście, jak również Mazda C X pięć z rocznika dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli świeżynka. Ok, pozdrawiam, lecimy, widzimy się przy następnych samochodach.